Tak, drogie widzki i drodzy widzowie, 1 lipca ruszają zdjęcia do sześciodcinkowego serialu Lalka, inspirowanego legendarną powieścią Bolesława Prusa. I dzisiaj w studiu Filmwebu legendarne trio jego twórców. Ekranowa Izabela Łęcka, Sandra Drzymalska, brawa! Panowie, z życiem, z życiem, z życiem, z życiem. Tomasz Schuchardt, czyli Stanisław Wokulski, brawa! I wreszcie reżyser i współscenarzysta Paweł Maślona, no brawa! Drodzy Państwo, i tak sobie myślę, z jakimi ambicjami, z jakimi nadziejami, ale też być może z jakimi lękami będziecie wchodzić na ten plan zdjęciowy, no bo umówmy się, Lalka to nie jest zwyczajna, wybitna powieść, to jest powieść, którą znają wszyscy Polacy, nawet ci, którzy nigdy jej nie czytali. Jednym słowem, no zderzacie się z planetą.
Tak.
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 Znaczy ja uważam osobiście, po wszystkim co powiedziałeś, że jeśli ktoś nie przeczytał Lalki, to jednak nie ma o niej pojęcia.
Tak.
Ja tak chciałem tylko gwoli sprostowania. Wydaje się, że tak, że mierzymy się z legendą, mamy trochę to gdzieś wrzucone w tył głowy. Jednocześnie my znamy już scenariusz, który jeden z autorów tutaj siedzi, bo jest z nami Paweł, a jeszcze jest Jagoda i jeszcze jest drugi Paweł, którzy pisali to razem. I my mamy więcej dostępu niż wy i jesteśmy spokojni dlatego.
Ja tak, no mnie podniecają takie wyzwania. Cieszy mnie to, że mierzymy się z legendą. Tym bardziej, że to była moja ulubiona powieść w liceum. Najbardziej mnie podnieca to, że to jest reinterpretacja i że to, co zaproponujemy, będzie też mocno różniło się od historii, którą Polacy znają właśnie ze szkolnej lektury.
Mhm. No właśnie, klasyk śpiewał kiedyś, każde pokolenie ma własny czas i w zasadzie każde pokolenie ma też swoją lalkę. To jest ciekawe właśnie, jacy będą Łęcka i Wokulski, Anno Domini 2025.
Myślę, że Łęcka to będzie bohaterka na miarę XXI wieku. Postaramy się przedstawić jako osobę niezależną, która nie chce być traktowana przedmiotowo, która zmaga się z wieloma przeciwnościami i konwenansami XIX wieku, która chce walczyć o swoje marzenia, iść do przodu, nie stać w miejscu i cały czas się rozwijać. No jest to duży kaliber. <laughs> Piękny.
Pomimo, że to jest powieść pozytywistyczna, to gdzieś z mojego doświadczenia była romantyzowana bardzo w szkołach. I ta miłość była romantyzowana, ten cały Wokulski, to jego odurzenie tą Łęcką, a mam wrażenie, że z czego się bardzo cieszę, że u nas autorzy też scenariusze, ale też tak jak razem myśleliśmy sobie już, bo jesteśmy po próbach, chcieliśmy trochę połamać tych bohaterów, żeby nie byli tacy, no tacy właśnie w kostiumie, tacy co można pozornie się zastanowić, że oni są tacy podopinani, ale też, nie wiem, jeżeli miłość, to ona jest czysta, wielka i niesamowita i spektakularna.
Mhm.
Wszyscy są w czymś umazani. Tam nie ma takich postaci, które są No, może najprościej ujmując właśnie takie czyste, takie nieskazitelne. One są zawsze złamane, mają swoje interesy i o nie walczą, czasami wręcz po trupach.
W projekcie.
Paweł powiedział o tym, że Lalka to była jego ulubiona powieść w czasach liceum. To nie jest chyba <laughs> norma dla wszystkich licealistów, że mówią, Lalka to jest moja ulubiona książka. Ciekawi mnie, drodzy, z kolei też.
Moja również.
U ciebie, Sandra?
Tak.
<laughs> Okej, ale moje pytanie jest takie, kiedy wróciliście już sobie po latach do tej lalki, przygotowując się do waszego serialu, jakoś zaczęliście ją inaczej czytać? Dostrzegliście rzeczy, których wcześniej nie dostrzegaliście na przykład w tej książce?
Na pewno, znaczy dla mnie to był ciekawy powrót, bo zorientowałem się też, że Lalka, ta powieściowa, nie jest aż tak filmowa, jakbym tego chciał i postanowiliśmy zrobić wszystko, żeby ona była jeszcze bardziej filmowa. Idąc tym krokiem, idąc za tym, to zorientowaliśmy się, że w zasadzie no nie mamy ochoty opowiadać tego, co my już znamy z powieści, tym bardziej, że znamy też ekranizację i mamy pewnie w pamięci, zwłaszcza ja mam ekranizację Hasa i poczułem, że tak naprawdę to, co jest najbardziej podniecające jakby w tym projekcie, to jest to, że my możemy potraktować tę lalkę Prusa jako trampolinę do tego, żeby zrobić coś swojego, co będzie trochę bardziej może dzikie i co da nam szansę, no przede wszystkim nam wszystkim na opowieść, mi na przykład na taką opowieść, która dla mnie będzie osobista i która będzie gdzieś rezonowała też z momentem, w którym sam jestem w życiu. I z tego później, tak jak w każdym projekcie, z tego spotkania, z tego zderzenia i ze współautorami scenariusza, ale też później z aktorami, bo Tomek z Sandrą bardzo wcześnie dołączyli do nas, jeszcze na etapie tak naprawdę prac nad scenariuszem, no to zaczęliśmy zauważać, że z tego się rodzi w ogóle jeszcze coś innego i im dalej byliśmy w tym procesie, tym bardziej czuliśmy, że nie chcemy traktować tej powieściowej lalki jako takiej kotwicy, która ma nas trzymać cały czas gdzieś w ramach tej historii, którą znamy. My staraliśmy się stworzyć zupełnie nową opowieść, która ma oczywiście pierwowzór w tej oryginalnej powieści, ale jest naszą oryginalną historią, która też zupełnie inaczej się kończy. W naszej historii to mamy dwoje głównych bohaterów. To nie jest historia Wokulskiego, który stara się za wszelką cenę właśnie zdobyć te względy Łęckiej, tylko to jest też historia Izabeli, tej dwójki bohaterów, którzy każdy na swój sposób starają się walczyć o własną podmiotowość i te ich historie bardzo dialogują ze sobą i okazuje się, że to jest taki, można powiedzieć, dwugłos i ta dwójka bohaterów potrzebuje siebie nawzajem.
A przy okazji jeszcze Bo o tym melodramacie trochę już powiedzieliśmy, a wydaje mi się, że jeszcze bardzo ciekawy wątek, który poruszamy i przyglądamy się trochę gdzieś tam, jakieś przybliżenie robimy to też o klasizmie.
Mhm.
Wydaje mi się, że słowo bardzo, bardzo, bardzo dokładnie popularny temat.
Bardzo współczesny, aktualny temat.
I ta klasowość, żeby ją pokazać i ją przybliżyć, no niezbędne jest pokazanie również ówczesnej Warszawy. Gdzieś tam i która tak naprawdę ma jakieś nawiązanie do Warszawy współczesnej. Chociaż robimy to wszystko w kostiumie i dlatego ten projekt też mi się bardzo podoba, że opowiadany będzie jakąś spektakularną podróżą przez tamten czas, ale też żeby pokazać i temu się też przyjrzeć, to znaczy tej klasowości, temu, co się wtedy dość mocno rodziło, jakiemuś takiemu wolnościowemu ruchowi feministycznemu na przykład, a gdzieś jednak wciąż takim totalnym podziałem, który nie dało się przebić, nie? To znaczy arystokracja, stan kupiecki i stany jeszcze niższe, one również u nas będą. I będziemy się mogli nim przyjrzeć i to, co na razie moim oczom się ukazało, czyli to, co wykonał nasz Departament Kostiumów z Dorotą Roqueplo na czele, czy nasza po prostu scenografia. Mam wrażenie, że to będzie spektakularna też pod tym względem opowieść, więc to mnie też kręci bardzo.
O Warszawę, język filmowy i spektakularność jeszcze zapytam, ale mam takie pytanie, które no myślę wielu widzów i widzek ma w głowach. Co sprawiło, że ten duet okazał się idealną właśnie ekranową parą, okazał się idealną Łęcką i Wokulskim? Bo domyślam się, że po prostu no, tłumy po prostu czołowych aktorów i aktorek ruszyło, było pospolite ruszenie, żeby móc wystąpić w Lalce.
Paweł?
Ale to jednak oni zdobyli posady.
Ja od dawna miałem poczucie, jeśli chodzi o postać Wokulskiego, że nikt nie nadaje się do tego tak dobrze jak Tomek Schuchardt. I tak naprawdę my w zasadzie nie mieliśmy kontrkandydata dla niego, to chyba mogę powiedzieć, że Tomek gdzieś był już od początku tym numerem jeden i tylko chcieliśmy go sprawdzić. Co do postaci Łęckiej, no to mieliśmy w sobie taką ciekawość, żeby spróbować zobaczyć, dać szansę naprawdę wielu aktorkom młodym, żeby się zmierzyć z tą rolą. I no i co mogę powiedzieć, no Sandra była najlepsza zdecydowanie. I to jest dla mnie wielka radość, nie ukrywam, bo uważam tę dwójkę za jednych naprawdę z najlepszych aktorów w tym kraju. I to jest dla mnie wielka, ogromna przyjemność pracować z nimi. Też mam poczucie, że oni tworzą świetną parę, no, że to jest wspaniała para. Oni mają wspaniałą chemię między sobą.
I
Jak się rumienią, cali czerwieni.
tak, myślę, że każdy z nich ma w sobie ogromną taką moc, ogromną charyzmę aktorską, a z tego ich zderzenia powstaje jeszcze coś trzeciego. To, co zawsze dla mnie jest najbardziej pasjonujące, to jest obserwować, jak te aktorskie energie zderzają się ze sobą i powstaje z nich jakaś trzecia energia, która wtedy potrafi rozwalić pokój. No i oni to mają, nie? Ich wrażliwość, ich profesjonalizm i pasja, ogromne serce. No to jest naprawdę wspaniałe spotkanie dla mnie i myślę też, że to będzie, no to będzie wspaniała przygoda też dla widzów.
Wspaniali aktorzy, do was mam jeszcze pytanie. Jak w ogóle przygotowywaliście się do tego? Czujecie, że już macie tego Wokulskiego i Łęcką w sobie? Nosicie ich? Czy to jeszcze się wydarzy w momencie, kiedy już wejdziecie na plan zdjęciowy?
To się zawsze wydarza na planie, tak naprawdę na planie zdjęciowym. Oczywiście my się przygotowujemy do roli i inspiruję. Znaczy ja tak mam, że przygotowuję się do roli, inspiruję, czytam. A akurat przy Lalce to jest ten projekt, gdzie ja naprawdę przeczytałam każdą wersję scenariusza, którą <laughs> Paweł mi wysłał.
Dużo ich było?
Bardzo skrupulatnie. Ile ich było? Z 6?
No z 6 mogło być, no.
Z 6. Ja mam tak, że we mnie te postacie jakoś tak wchodzą bardzo intuicyjnie.
Bo Sandra kilka postaci będzie grała, nie tylko jedną.
Jak Tilda Swinton na przykład w Suspiriach. Jedna będzie zupełnie do rozpoznania.
Dokładnie, to też taka niespodzianka. Nie żartuję. Ale że tak, ta postać Łęckiej gdzieś wchodzi, tak jak przy każdej postaci intuicyjnie i przy każdej roli pracuje zupełnie, zupełnie inaczej. Na pewno tutaj ogromną też pomocą, mogę powiedzieć, przy tym, ale też taką narzędziem jest na pewno kostium. To, jak się mamy poruszać, te wszystkie gesty i ta kultura tamtych czasów. Bardzo jest w tym, bardzo, bardzo jest w tym pomocna, wydaje mi się.
Ja tak naprawdę to samo mógłbym powiedzieć, bo ja też jestem intuicyjnym aktorem, uwielbiam wejść na plan i tam dać sobie upust temu wszystkiemu, co się wcześniej napompowało, no właśnie spotkaniami, oczytaniem i naoglądaniem, rozmowami. Mogę przy tej okazji akurat zrewanżować się Pawłowi, ponieważ ja Pawła poznałem przy moim pierwszym filmie w życiu, przy debiucie moim, czyli chrzcie Marcina Wrony. Paweł był tam asystentem Marcina, więc to jest niesamowita dla mnie klamra, bo przez ten długi czas się z Pawłem w pracy nie spotkaliśmy. No, mieliśmy jakiś tam projekt, że popracowaliśmy sobie jeden dzień na przykład przy... To był ekran chyba, tak? To był ekran?
Tak, no.
To był przy ekranie, ale tak naprawdę no, nie mieliśmy takiej możliwości dłuższej ciągnięcia, a znamy się. Cieszę się, że ten stolik jest, na którym możemy sobie poczytać te wersje, gdzie możemy sobie wyznaczyć kierunki, bo chyba też Paweł mówił trochę o tych kierunkach, albo ja to tak rozumiem, że ta książka Prusa jest Jest oczywiście dziełem, skończonym dziełem, ale ja mam wrażenie, że my się przyglądamy mu znowu, jakby to do końca skończone nie było. To znaczy, jakby dało kilka kierunków, nad którymi można by sobie postawić pytanie, a co by było gdyby? A gdyby ona nie do końca to, a tamten przeszedł gdzie indziej i jakby nie wykonał tego, co zrobił tu, to co by wyszło? No i właśnie trochę mam wrażenie,
Takie tarantinowskie podejście trochę.
trochę tak, no. Widziałeś Kosa? <laughs> Trochę tak, ale
Poczekaj, bo tu zaraz Netflix wyśle się patrzy, że zaczynasz spoilerować.
myślę, że Paweł zadawał sobie te pytania razem z drugim Pawłem i z Jagodą w czasie pisania scenariusza. My na pewno zadawaliśmy sobie to na pracy stolikowej i tak naprawdę jesteśmy tym już tak trochę przesiągnięci. I ja nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc, kiedy to będzie można już dać upust. No, ja jestem też niecierpliwy pod tym względem.
Dobrze, ja też jestem niecierpliwy i mam jeszcze jedno pytanie dotyczące właśnie trzeciego bohatera, bohaterki tejże historii, czyli właśnie XIX-wiecznej Warszawy. Jak ona będzie wyglądała? Na ile będziecie korzystać z dobrodziejstw współczesnych technologii, cyfrowych efektów specjalnych, na ile z autentycznych miejsc, na ile ze zbudowanej scenografii, żeby stworzyć to miejsce? Jakie też inspiracje być może macie z tyłu głowy, tworząc wizję lalkowej Warszawy?
No to jest wyzwanie, bo tej Warszawy XIX-wiecznej w zasadzie już nie ma. To, co mamy, to, co z tej Warszawy zostało, no to będziemy starali się pokazać. Ale tą Warszawę też będą tworzyły inne miasta, bo będziemy mieli zdjęcia i we Wrocławiu, i w Lublinie, i w Łodzi, i w Skierniewicach. I do tego oczywiście będziemy też korzystać ze wsparcia CGI. Z tym projektem, tak jak z każdym filmem, do którego się przygotowuję, to też wychodzę z założenia, że nie zależy mi na tym, żeby odwzorować, nie wiem, jakiś świat, taki jak on był, jak on wyglądał wtedy, tylko żeby stworzyć świat wiarygodny, ale jednocześnie też fascynujący dla widza i który będzie służył naszej opowieści. Nie chodzi o to, żebyśmy pokazali, jak to naprawdę było, tylko jak mogło być. I tak naprawdę mam wrażenie, że ten rodzaj myślenia, no to przyświeca mi w każdym elemencie tego przedsięwzięcia, łącznie z kostiumami, z Dorotą Roqueplo, z którą też pracowaliśmy przy Kosie, no to też zawsze wychodzimy z założenia, że to powinno być wiarygodne gdzieś w ramach tego świata, ale przede wszystkim to, na co ja najbardziej liczę i tego, czego oczekuję od najważniejszych pionów, od kostiumów, od scenografii, od charakteryzacji, to jest fantazja, nie? To znaczy to, żeby oni zaproponowali coś, co tak naprawdę przysłuży się tej naszej opowieści, temu naszemu światowi, że tak naprawdę ważniejsze dla mnie zawsze jest od tego świata rzeczywistego świat ekranowy, nie?
Dobrze, drodzy, czego Wam życzyć przed tą piękną i wymagającą podróżą, jaka Was czeka?
Zdrowia.
Tak. <laughs>
Zdrowia, pogody, żebyśmy nie musieli korzystać z naszej rezerwy pogodowej. Żeby nie padało wtedy, kiedy nie ma padać.
Dokładnie.
I tak.
Kiedy ma padać, niech pada.
I żeby wszystko się ułożyło jak najpiękniej. Sandra Drzymalska, Tomasz Schuchardt, Paweł Maślona, twórcy Lalki. Jeszcze raz brawa. I czekamy na sześciodcinkowy serial na Netflixie.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki.